Yksi minuutti, varapuhemies Liberadzki, olkaa hyvä.
Dziękuję bardzo, pani przewodnicząca, panie komisarzu Dombrovskis. Rzeczywiście rozważamy problem, który może być bardzo bolesny i dla banków, i dla kredytobiorców. Argument, że jest opóźnienie i w związku z tym nie powinniśmy poprzeć, mnie osobiście nie przekonuje. Rzeczywiście długo pracowaliśmy, ale materia wcale nie jest taka prosta. Ja tu rozumiem, że chodzi nam o podział odpowiedzialności między bank i jego ocenę stop, tak zwanego poziomu ryzyka oraz kredytobiorcę, który jest, pamiętajmy, zróżnicowany. To nie jest jeden zunifikowany typ kredytobiorcy, który ma także prawo do ryzyka, zarówno w tej części kredytu inwestycyjnego, jak i ewentualnie w części kredytu konsumpcyjnego związanego z planem życia. Jest potrzebne nam rzeczywiście redukowanie poziomu zagrożonych kredytów, zapobieganiu ich odnawiania czy wzrostu stopni. Pytanie jest oczywiście z, z punktu widzenia naszego zasadnicze, jak duże powinny być te fundusze na pokrycie ryzyka i jaki to będzie mieć skutek także dla systemu bankowego, ale pamiętajmy, i banki trzeba chronić, i inwestorom dać szansę prowadzić inwestycje. Dziękuję za uwagę.
Kiitokset kollega Liberadzki. Ja sitten edustaja Notis Marias, olkaa hyvä, minuutti.
Μιλούμε για τα κόκκινα δάνεια στην Ένωση, τη στιγμή που στην Ελλάδα οι φτωχοποιημένοι από τα μνημόνια Έλληνες κινδυνεύουν να χάσουν τα σπίτια τους από τα κοράκια. Παρότι ο ελληνικός λαός με την υπερχρέωσή του λόγω μνημονίων έσωσε τους ξένους δανειστές, αλλά και τις τράπεζες, παρότι η Ελλάδα χρεώθηκε με διακόσια ογδόντα οκτώ δισεκατομμύρια ευρώ,